Lecisz, lecisz!
A po drugiej stronie Jagiellończyk, Biała Podlaska. I uwaga, Jagiellończyk, Biała Podlaska. Gdzie jesteście? Jagiellończyk, to Biała Podlaska, czekam na was w fan parku. Jagiellończyk, Biała Podlaska.
Pięćdziesiąt. O!
No.
Józiu, graj.
sześćdziesiąt jeden, Bartek.
Jagiellończyk, Biała Podlaska.
sześćdziesiąt jeden miał. Bartek przywal z kopyta mocno.
Czekamy na drużynę z Białej Podlaskiej.
Dobra, Bartek teraz ty. Też. Fabian. Teraz Fabian, Bartuniu, Fabian teraz. Strzelaj, Fabian! Strzelaj, Fabian!
Jagiellończyk, Biała Podlaska. Gdzie